No cześć, witam was, ja jestem zerli z progamingmontage. No i zagramy sobie dzisiaj w Minecrafta. <clears throat> Jest to mój nowy świat, akurat jesteśmy w podziemiach. Weźmiemy się, przejedziemy na górę z powrotem. Wezmę tylko mojego minecarta. Ty. A, uciekło nam tutaj. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Tam jest podwójny booster, który przyspiesza nas ogólnie dosyć mocno, więc <clears throat> mogę sobie wjechać od razu na samą górę. Dobra. <clears throat> Co tu zrobiłem? Mam swój domek, swoje drzewo takie fajne, na którym są posadzone raz, dwa, trzy, cztery, pięć drzew innych. Swoją hodowlę mam. Tam coś zasadziłem, bo jeszcze nie mam miejsca na taką zrobić dużą jakąś fajną hodowlę automatyczną. Ale to zrobimy później. <clears throat> Mogę wam pokazać, co tu mam. Tutaj hoduję sobie moje roślinki. O, można byłoby je zebrać, ale nie mam po co. O, dobra, weźmiemy. To jest trzcina cukrowa. Z niej możemy sobie robić cukier na przykład. A, wpadłem, no. Um, <clears throat> nie wiem, jak mnie słychać, bo muszę się dosyć schylać do tego mikrofonu. Jeszcze patrzeć się na telewizor, bo gram akurat na telewizorze. No. Coś tu zebrałem, tamtych nie będę, niech sobie to urośnie wszystko. O, a teraz małe sprostowanie. Ehm, co tu mamy? To, to. Trochę tego. O właśnie, mam łuk, czyli można byłoby zrobić dozownik. Tu jest też torcik mój pyszny. A tu mój śpiwór podwójny. A, pokażę wam. Zrobiłem taką ma małą, krótką muzyczkę sobie przed domem. <clears throat> Podgłośnię wam. Wydaje mi się, że, <laughs> że nawet fajnie. Zaraz pokażę wam wszystko, jak to wygląda.
No i dobra. To wygląda w ten sposób. Kurde, no. Wygląda to w ten sposób. Control room. <laughs> Że spod przycisku wychodzi sobie um, nasze kable, wychodzą nasze kable. Mamy tutaj pierwszy, pierwszy blok. Jest to pier-, pierwszy, um, pierwszy dźwięk. Później mamy spowalniacz. Z niego wychodzi do drugiego bloku i też przejściówka do drugiego. Kolejny zwalniacz. Znowu bloczek, zwalniacz, rozszerzenie. I tak ciągle, żebyśmy mieli ciągle z opóźnieniem każdy nowy dźwięk w innym rytmie. To mamy na dwójce, na dwójce, tutaj na, na trójce, na jed-, nie, na jedynce, na jedynce, na dwójce, no i na trójce. I mamy tak wszystko ładnie to posortowane i to, i to w miarę fajnie działa wszystko razem. No tak wygląda mój świat mniej więcej. Tam dalej jak się poleci, poje, znaczy popłynie, naprawdę są bardzo fajne, ciekawe e, miejscówki, można sobie pooglądać. Więc fajnie to wszystko wygląda. Tak wygląda z góry. No tak, nic specjalnego. Zaraz się przejdziemy, pokażę wam parę moich maszynek ciekawych. Znaczy, no to była jedna z nich. <clears throat> To mam drugi, po prostu jak przyjadę, to takie tindum, jak się kliknie w to, to sobie przygra. Być może nie słyszycie, bo blokowany. Zawsze noteblocki muszą mieć, y, muszą być na powietrzu, żeby wydawały głos. Bez tego nici. Dawaj, owca. Skórę. I tutaj coś szykowałem, żeby coś zrobić. Nie wiem. Postaram się, może wybudujemy mały, mały domek. Coś, coś tu będzie. Coś tu będzie. <clears throat> No ale żeby zrobić domek, potrzebujemy materiałów. A że mm, zbieram na razie y, cegły, więc nie będziemy z nich korzystać, to pokażę wam taką fajną maszynkę, którą zrobiłem do robienia y, cobblestone'a. Y, tu mamy lawę, tu mamy wodę. Wystarczy sobie zejść tutaj. No i zbieramy. Woda ciągle zalewa lawę, przez to się tworzą te ka-, kamienie. One sobie tutaj upadają albo do wody. Można sobie je wziąć. A to weźmiemy, przykleimy. Dziura jest, dobra. No. <clears throat> Um, a może jednak, żeby była tam dziura. Niech to gdzieś spływa.
O właśnie, dobra. <clears throat> No i tak można sobie zbierać, zbierać to. Co jest ciekawe, tutaj jest y, bloczek drewniany, on się w ogóle nie spalił, a upada na niego lawa. To jest właśnie jedna z ciekawych rzeczy, nie wiem, dlaczego tak się dzieje. No ale jeżeli nie chcemy robić gdzieś daleko gdzieś kopalni, wystarczy sobie coś takiego zrobić przy domku. No i dzięki temu możemy sobie zbierać nasze kamole. No i dobra, powiedzmy, że tam uzbieraliśmy ich trochę. A uzbierałem ich przedtem na, <laughs> na rzecz filmu. Poprzedni zrobiłem film, on tam trwał czterdzieści pięć minut, ale niestety z niewiadomych względów się zepsuł plik i no i musiałem nagrać nowy. Tu mam taki mały magazyn, prawie nic nie mam. Co tu jest? Tu szkło zbieram. Um, no a tu zbieram właśnie tego stone'a. <clears throat> um, co tu zrobić w tym tamtym domku? Co, coś wykombinujemy. Mm. Weźmiemy sobie trochę cobblestone'a. No i stone slaby, dobra. Możemy wejść. Aha, jakby ktoś nie wiedział, to ten bloczek to jest... Ym, to jest skała lazulitu, czy coś takiego. To jest tego nie, nie, niebieskiego barwnika. Z niego można bez bawełny zrobić właśnie taką fajną skałkę. Ja dokładnie sobie wygląda. A, weźmy, zróbmy dzień. Proszę, dzień. Mhm. Bzzz. No i dobra, mając, mając już dzień, wyjdziemy z tych pomieszczeń. Dawaj, owca, skórę. Dawaj. Dawać. Ha, ha, ha. Dawać. Bardzo fajnie, bo zawsze mam pod domem tutaj taki zwierzyniec i wychodzę sobie zawsze rano, pozbieram tej bawełny, już mam jej naprawdę dużo. Poza tym rosną sobie tutaj przecież te, te drzewka, to wszystko. No i myślę, że jak już uzbieram tego dosyć sporo, to weźmiemy sobie jakiś kolorowy budyneczek, który będzie coś miał na rzeczy robić. Um, dobra. Tutaj już mówię, że te, te sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery to jest spowodowane tym, że zniszczył mi się raz save i miałem jakoś tam e, stary save i, i to, że zginęły mi wszystkie e, przedmioty, no to odbudowałem sobie takim programem i przez to tutaj zostało mi takie, że mam sześćdziesiąt cztery niby armora. Ale to, tym się nie sugerujcie.
<clears throat> No dobra, no to zacznijmy od stone slabów i cobblestone'a. Ehm, spierdzielaj stąd. Ehm, co by tutaj zrobić? W ogóle ostatnio nie mam jakiejś weny twórczej, żeby cokolwiek budować. Kurde, spierdzielać, naprawdę. Get out of here. Mm, wybudujemy tutaj sobie mały domek, gdzie będziemy sobie przy-, przytapiać rzeczy, powiedzmy. Taką jakby piecykownię. Piecykownię zróbmy. O właśnie, piecykownia. Mm, ile ono będzie? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To niech ciśnie. A. No dobra, mamy tu jak to będzie wyglądać. Niezbyt duży budyneczek, ale tutaj nie o wielkość chodzi. Jego. Mm. <laughs> No, przekopmy sobie go. On będzie na pół stopnia, żeby to inaczej troszeczkę wyglądało. Na, na, na pół slabach tak zwanych zbudujemy go. Nie wiem, czy wiecie, ale znalazłem też taką wysepkę, gdzie pod dużą ilością piasku kryły się, e, te piaskowe, e, no, ten piasek taki, ale piaskowiec już przerobiony, czyli, e, po update'cie musieli dorobić, że pod dużym ciężarem ten piasek się właśnie zmienia w ten ciekawszy piasek. I to wszystko tak później ciekawsze jest. Jakoś nie trzeba go w- przerabiać, można sobie go też zbierać. O, nasza kamienna twierdza. Hm. Może ja to przyspieszę, jak to buduję.
Yeah. Uh-huh. So seductive. I'll take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop.
Keep on going till you hit the spot. Ooh, I'll take you to the candy shop. I let you lick the lolly lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep on going till you hit the spot. You can have it your way. How do you want it? Gonna back that thing up or should I push up on it? Break it down for you now, baby, it's simple. You be an info, I'll be an info. Got the magic stick, I'm the love doctor. Your friends teasing you about I sprung, I got you. Wanna show me how you work it, baby, no problem. Get on top, then you bounce around like a low rider. I'm seasoned, but when it comes to the shit, you work up a sweat, you can play with the stick. I'm trying to explain, baby, best way I can. I melts in your mouth, fucking not in your hands. At the candy shop, I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep on going till you hit the spot. Give it to me, baby, nice and slow. Climb on top, ride it like you in the rodeo. You ain't never heard a sound like this before, 'cause I ain't never put it down like this before. I touch the right spot at the right time. Lights on or lights off, she like it from behind. So seductive, you should see the way she whine. Her hips in slow-mo on the floor when we grind. Long as she ain't stopping.
No dobra. Mm. Na razie przemyślałem, jak to będzie wyglądać. O to chodzi, że przy każdy, każdy piecyk to będzie miał jeszcze wyżej, czyli będzie więcej tych piecy. Weźmy, weźmy je, zróbmy. Pokażę wam, o co, o co mi chodzi mniej więcej. <clears throat> Hmm. Tu tu będę, każdy, do każdego materiału będą po trzy piece. Czyli tu będzie, tu będzie, tu będzie, tu będzie, tu będzie, tu będzie. Między nimi będą, czyli do tego będzie w dół zejście do małego magazynu. Tak samo tu, tu i tu. No i w takich magazynach będę przechowywał to, co tutaj wytopimy. Czyli będziemy po prostu, powiedzmy, że to już będzie taki magazyn. A ja go skończę, skończę um, później, bo widzę, że już dosyć długo to wszystko zajmuje. Um, A miałem jeszcze zamiar coś innego teraz robić. Um, Dobra, przyspieszmy to. Pójdziemy się wyspać i zrobimy drewno, takie coś do podtrzymania naszego, naszego daszku.
Dobra, idziemy przespać się. No i nad ranem jeszcze dorobimy pa- parę slabów. A, tak o, potrzebne są nam slaby jeszcze. Mamy slaby i teraz y, do daszku będą potrzebne nam płotki. Ale kiedy już posiadam płotki, zrobimy podtrzymanie naszego dachu. Mm, weźmy, odświeżmy tutaj widok. Dobra. Ym. No i tak o. Przedłużamy nasz dach i robimy podtrzymanie takie. Ym. No i dobra. <clears throat> Nasza piecykownia już jest, powiedzmy, wprawdzie jest skończona. <clears throat> A zobaczycie efekty, efekty <laughs> dokończenia tego projektu, jak on będzie funkcjonował w przyszłym odcinku. Na razie to było na tyle. Obejrzeliście mój nowy świat, zrobiliśmy ma-, małą piecykownię, znaczy dopiero, mm, powiedzmy jej początek. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć!